Halo, halo, dzień dobry. Listopad to niespokojna dla Polaków pora, jak pisał poeta. Proszę Państwa, dzisiaj o szabli z czasów powstania listopadowego, a przynajmniej szabli, która wzięła udział w powstaniu listopadowym, albo prawdopodobnie pamięta też czasy powstania listopadowego. Proszę Państwa, przy okazji konkurs zagadka. Jeżeli ktoś by z Państwa wiedział dokładnie, co to za model, proszę do mnie pisać na polskiszablotluk@gmail.com. W nagrodę dla pierwszej osoby, która odgadnie dokładnie regulaminowy numer tej szabli, czyli co to dokładnie jest za wzór szabli, osoba ta dostanie ode mnie jednego z moich e-booków, czyli jedną z moich książek mojego autorstwa, czyli książkę pod tytułem Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od XVI do XVIII wieku, taktyka walki i szermierka Brygad Kawalerii Narodowej, albo instrukcję polskiego weterana powstania listopadowego o użyciu szabli w walce, albo taktyka walki i szermierka kawalerii europejskiej w XVIII wieku. Także proszę Państwa, do wyboru, jeżeli ktoś z Państwa odgadnie dokładnie, co to jest za wzór szabli, no to tak jak mówię, jeden z moich e-booków wyląduje u tej osobie po prostu w formie nagrody. Dobrze, proszę Państwa, w czasach powstania listopadowego niedozbrojenie polskiej kawalerii tuż po wybuchu powstania było olbrzymie. Bardzo dużą ilość szabel jakby udało się kupić za pośrednictwem tak zwanej Rzeczypospolitej Krakowskiej, czyli malutkiego państewka, które co prawda nie brało bezpośredni udział w powstaniu listopadowym, nie brało udziału w powstaniu Królestwa Polskiego przeciwko imperialnej Rosji, ale malutka Rzeczypospolita Krakowska, są dowody na to, są świadectwa, po prostu wspierała jak mogła, a dokładnie obywatele Rzeczypospolitej Krakowskiej wspierali jak mogli właśnie powstanie listopadowe i kupowali po prostu broń. Często właśnie na przykład z terenów niemieckich, często z Holandii, często z Francji. I wiemy na podstawie źródeł, że co najmniej kilka tysięcy takich szabel udało się zakupić. To między innymi właśnie szabla z tamtego okresu, jest to antyk, szabla autentyczna z tamtego okresu, szabla regulaminowa, jest to szabla kawaleryjska. Proszę Państwa, w epoce ponapoleońskiej bardzo często w wielu armiach europejskich Naśladowano dawną szablę francuską systemu AN-11. Była to szabla z takimi charakterystycznymi po prostu tutaj obłękami, prawda? Tylko jeśli chodzi o szablę AN-11, to te obłęki były oczywiście i cała tutaj garda, cała ta muszla była wykonana z mosiądzu. Natomiast w wielu armiach europejskich w tamtym czasie, między innymi też na przykład w Królestwie Polskim, naśladowano tą szablę AN-11, ale jeśli chodzi o budowę rękojeści, zastąpiono, bym powiedział, tą gardę materiałem stalowym, czyli jeżeli w gardach na przykład w szablach AN-11 jakby produkcji francuskiej występował tutaj głównie, ta cała muszla była wykonana z mosiądzu, prawda, te wszystkie tutaj te dwa główne pręty i tutaj oczywiście kabłąk był wykonany z mosiądzu, ta cała muszla, o tyle na przykład w wielu armiach europejskich zastąpiono mosiądz stalą, ponieważ stal była tańsza, była też dużo bardziej wytrzymałym materiałem właśnie na uderzenia, prawda, od mosiądzu. No i przede wszystkim też poprawiono generalnie tą jakby rękojeść szabli AN-11 i często na przykład tutaj dodawano taką osłonę na kciuk, prawda, czyli tutaj mamy właśnie taki charakterystyczną po prostu zawiniętą tarczkę w dół, prawda. Dlatego, tak jak mówię, no po prostu tą szablę AN-11 skopiowano i udoskonalano w dalszym ciągu. Między innymi słynna szabla rosyjska wzór 1817, szable, które stały na stanie jakby polskiej kawalerii, często jeszcze przed wybuchem powstania listopadowego, szabla wzór 1817, o której często mówiłem, właśnie posiadała właśnie taką idealną formę, czyli właśnie dwa pojedyncze tutaj takie kabłąki, znaczy dwa jakby takie obłęki tworzące taką charakterystyczną muszlę, jeden pojedynczy jakby tutaj kabłąk, no i właśnie taką zawiniętą tarczkę. Czyli de facto szabla wzór 1817, szabla jakby rosyjska, która była na stanie polskiej kawalerii, to w zasadzie no praktycznie niemalże idealna kopia tej szabli, ale oczywiście nie jest to szabla rosyjska. Dobrze, proszę Państwa, jeśli chodzi o takie detale. Przede wszystkim jest to szabla wykonana w manufakturach królewskich. Są to manufaktury, tutaj macie, proszę Państwa, sygnatura Amberg, miasta Amberg. Co tutaj jeszcze mamy? Proszę Państwa, tutaj mamy na przykład sygnaturę świadczącą też na przykład o wykonaniu właśnie tych szabli, właśnie taką koronę w manufakturach królewskich. Tutaj mamy dokładną jakby numerację tego oddziału, w których ta szabla była używana, czyli czwarty pułk szwoleżerów, pierwszy szwadron, numer ewidencyjny broni 132, czyli po prostu ścisłe zaewidencjonowanie tej szabli do konkretnego pułku, do konkretnego szwadronu i nawet do konkretnego żołnierza. Proszę Państwa, także wyjątkowo uporządkowana armia. Ale proszę Państwa, takie szable też o dziwo występowały w Królestwie Polskim właśnie w czasach Powstania Listopadowego i szable właśnie tego rodzaju, właśnie to jest szabla z tamtej epoki i mogła po prostu, no niekoniecznie ta szabla, ale występować właśnie też na stanie powstańców listopadowych. Tutaj mamy też charakterystyczną, proszę Państwa, rękojeść w kształcie takiej kratki, która służyła do lepszego chwytu, chwytu kciukowego. Tutaj mamy takie charakterystyczne wypłaszczenie, że możemy tutaj bardzo spokojnie położyć sobie właśnie ten kciuk i właśnie, prawda, za pomocą takiego chwytu kciukowego można było po prostu szermować, wykonywać pchnięcia, wykonywać cięcia z nadgarstka, czy nawet z przedramienia. Oczywiście można było też wykonywać pchnięcia. No oczywiście to był jeden z chwytów, bo szablę też można było doskonale trzymać w chwycie luźnego młotka, czy nawet ciasnego młotka. Także proszę Państwa, tych chwytów było kilka. Bardzo przemyślana konstrukcja rękojeści, świetna rękojeść, jedna z najlepszych rękojeści, proszę Państwa, jakie w ogóle stworzono w historii europejskich szabel. Moim zdaniem no, rękojeść doskonała, czyli po prostu umożliwiająca trzymanie szabli kilkoma chwytami, chwytem kciukowym, luźnym młotkiem, ciasnym młotkiem. Jedna z najlepszych rękojeści, rękojeść też stosunkowo długa. Dobrze, proszę Państwa, jeśli chodzi o samą konstrukcję głowni, tutaj mamy bardzo szerokie zbrocze, spore ricasso, prawda? Tutaj właśnie świadczące o tym, gdzie została ta szabla wykonana. Bardzo szeroko głownia szlifowana w taką bardzo szeroką bruzdę, szerokie zbrocze. Natomiast sztych mamy, proszę Państwa, wyjątkowy, centryczny sztych, po prostu no, do zadawania bardzo silnych, bardzo głębokich pchnięć. Przy czym, proszę Państwa, jest to też szabla o wyjątkowo szerokim ostrzu. Także, proszę Państwa, nie wiem, czy na filmie to będzie widać, ale proszę Państwa, tutaj się możemy wesprzeć jakby matematyką i mogę Państwu po prostu zaprezentować dokładnie, jak wyglądają Jak wyglądają parametry tej szabli? Przede wszystkim może najpierw sobie szablę zważymy, ile dokładnie taka historyczna szabelka sobie ważyła w czasach powstania listopadowego, proszę Państwa. I tutaj mamy, proszę Państwa, 1115, 1117 gram. Także, proszę Państwa, generalnie jest to szabla, no bym powiedział, nie jakoś strasznie lekka, ale przytłaczające są, proszę Państwa, przede wszystkim te jej parametry, bo jeżeli byśmy na przykład, proszę Państwa, zwrócili uwagę na jej wyważenie, to jej wyważenie jest perfekcyjne, ponieważ jest często nieosiągalne dla innych szabel, proszę Państwa. To wyważenie to przy tej długości jelca to 13 cm od gardy. Także, proszę Państwa, bardzo przyjemne wyważenie, zważywszy, że głownia tej szabli mierzy aż 90 cm. Także te parametry są, no bym powiedział, niesamowite. Jeśli chodzi o przy tej wadze szabli, proszę Państwa, generalnie ta, bym powiedział, poczucie przy fechtowaniu tą bronią, to ta broń jest po prostu leciutka jak nożyk do, <laughs> bym powiedział, nożyk do papieru. Te 1117 gram, ktoś by powiedział, że to jest ciężka szabla, ale proszę Państwa, przy tym wyważeniu, przy tym balansie, przy tej tutaj sporej gardzie, bym powiedział, bardzo dobrym zabezpieczeniu właśnie naszej dłoni, to, proszę Państwa, cięcia z nadgarstka nie stanowią, proszę Państwa, żadnego większego problemu. Także jest to no, cały geniusz ludzi wykonujących w tamtym czasie broń. Broń perfekcyjnie wyważona, ktoś by powiedział ciężka, okej, może i nie lekka, ale za to perfekcyjnie wyważona i z genialną, bym powiedział, osłoną dłoni w formie właśnie takiego dużego kosza. Mało tego, jeszcze kwestia zabezpieczenia na wypadek <laughs> cięcia nas na kciuk. Jeśli chodzi o takie podstawowe parametry, to jest to też szabla, która idealnie też, proszę Państwa, tnie, bo sama szerokość tej głowni, tu mamy bardzo szerokie ostrze, to tutaj, proszę Państwa, mamy 35 mm przy samej gardzie. Jeśli chodzi o szerokość tej tutaj szabelki przy tym, to mamy centymetr. No, jest to klasyk, między innymi szabla N11 też tu ma około centymetra grubości. I to, bym powiedział, się później zwęża. Tutaj mamy 5 mm. Tutaj już mamy Tutaj już mamy 3,5 mm, a przy samym sztychu mamy, proszę Państwa, 1,5 mm, czyli klasyk, proszę Państwa, od praktycznie 10 cm, od 10 mm przy gardzie do 1,5 mm przy praktycznie samym sztychu, czyli w ten sposób właśnie uzyskiwano to wspaniałe wyważenie tamtej XIX-wiecznej broni. Także, proszę Państwa, wspaniała szabla, pamiętająca czasy powstania listopadowego. Jeżeli ktoś z Państwa zna odpowiedź na moje wcześniejsze pytanie, które zadałem Państwu na początku filmu, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany zakupem kutych i hartowanych szabel, proszę do mnie pisać na polskiszablotluk@gmail.com. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany jakimiś antykami szabel, też proszę do mnie pisać. Wiele antyków mogę dla Państwa sprowadzić. Mogę też ewentualnie próbować zidentyfikować niektóre szable. Na dziś to wszystko. Żegnam się z Państwem w ten chłodny, listopadowy dzień. Kłaniam się. Wszystkiego dobrego.